Siema widzowie, tutaj Chuzo, widzę dzisiaj test jelly fruitsów, widzę mój brat już testuje. Jak? Oceń.
10 na 10.
Serio?
Mhm.
Też tu mam, widzowie. Mój brat też ma, pokaż do kamery. Tutaj jest Jelly Stitch. Nie Stitch, no. To jest smak zielone jabłuszko. Czy będzie zielonym jabłuszkiem? Dobra, Ksawer skończy i ja też jem. Jak?
Dobra. No, tego się uciąć nie da.
No. A jak ty to uciekasz? <gasps> A to jest zimne, widzę, to było w zamrażarce na chwilę i to jest takie zimne. O, to jest dobre.
Mhm.
Taka galaretka.
Ocenka?
Patrzcie. Taka galaretka.
Ocenka.
Ocenka taka
Dziesiątka.
9,5. Dziesiątka by była?
Poczekaj chwilę.
No.
Ale jeszcze nie koniec.
Bardzo dobra. Mhm. Chcecie trochę? Macie. Macie to zna. Widzowie, mój brat miał urodziny i takie coś dostał od chrzestnego. Takiego wielkoluda. Patrzcie to. To jest wielkolud. Ile to miała klocków, Ksawciu?
Chyba 400 ileś.
Nie. Widzowie.
Więcej. Pistolet.
No.
Z ręką.
Pistolet odleciał. Pistolet odleciał.
I z ręką.
Serio? Dobra. Widzowie, to miało, wiecie ile klocków? 1400.
A wiecie od ilu, wiecie od ilu to było lat?
14. 18 plus.
18. A ja to ułożyłam.
Plus.
Mhm.
On to układał z 3 dni. Widzowie, a tu...
No, ale jakbyśmy nigdzie nie pojechali, to będzie.
No, widzowie, ja tu kiedyś nagrywałem, tu właśnie. To było stanowisko moje, a tu se żółw, a tu se mój żółw. <laughs> O, ma życie. Dobra, to Ksawciu my mówimy, a tam jest gabinet mojej mamy i mojego taty.
Oj, oj, na razie.
Widzowie, stawiacie łapki w górę, suby i co?
I pa, pa, pa.
I pa widzowie, elo!